11-2, 11-2. Pierwszy półfinał, dwa mecze jeszcze do końca tego turnieju nam zostały. Guc teraz świetne podanie, ale zgubili piłkę zawodnicy FC Tesco. Guc teraz rewelacyjna interwencja. Groźna to była akcja, mogła być już 12. bramka, ale nic z tego się nie udało. Piłka nie wyszła na aut i FC Tesco rozgrywają ambitnie do samego końca. Brawa za ambicje im się należą, ale to handball freestyle. No rewelacyjna teraz interwencja Guca. 11-2, nadal brzmi wynik tego spotkania. Emocje nieprawdopodobne, ale wszystko wskazuje na to, że jednak w finale będzie handball freestyle. Ale to jeszcze nie koniec spotkania, groźnie, ach, niewiele zabrakło. Bardzo dobra interwencja, profesjonalna interwencja bramkarza handballu i teraz handball, bramkarz w akcji, jest gol, 16-2. Wygrywa handball freestyle drużyna Rafała Glińskiego. Pierwszy półfinał. Mielec i PKN. Podana, dobrze rozgrywa piłkę. Ach, teraz niewiele zabrakło, byłaby bramka wyrównująca, no i jest Stal, teraz rzucają, jest 2-0. Stal Mielec prowadzi 2-0 z PKN-em. PKN, przypomnę, w magentowych opaskach rewelacyjna, kolejna rewelacyjna interwencja bramkarza Stali Mielec teraz, ach, no i wreszcie świetną interwencją popisuje się zawodnik PKN Mielec. Zaczęli się gubić zawodnicy Stali, no i oni teraz muszą odrabiać już dwubramkową stratę, a tu coraz lepiej, coraz bardziej rozkręcają się zawodnicy PKN. I teraz rewelacyjny przechwyt, że będą emocje. Koniec pierwszej połowy, 5-4, PKN Mielec, oni mają jeden mecz w nogach więcej niż zawodnicy Stali, bo oni rozgrywali jedyny ćwierćfinał, ale to oni prowadzą po pierwszej połowie 5-4, ale tutaj o zmęczeniu nie ma mowy, bo te mecze są bardzo krótkie, więc chłopaki na pewno mają wystarczająco dużo sił. PKN Mielec, to oni prowadzą i oni teraz rozgrywają piłkę, będzie rzut. Piłka prowadzi już tylko PKN.
Nie mamy zielonego pojęcia, a w zasadzie magentowego pojęcia, kto będzie tutaj finalistą tego turnieju. Teraz Stal, ależ ruch na boisku, drodzy Państwo, przypatrzcie się, jak poruszają się zawodnicy, to nie jest przypadkowe, to wszystko jest zaplanowane. Oni naprawdę potrafią grać w piłkę ręczną i jest rzut. Stal Mielec prowadzi 10-9. Coś niesamowitego. I teraz PKN jest, sędzia pokazuje, że był faul, więc rozpoczynają zawodnicy PKN Mielec. Koniec spotkania, ostatni rzut zawodników PKN-u, tak więc Stal Mielec w finale, drodzy Państwo, więc chłopaki ze Stali zostają na boisku. Freestyle, teraz oni rozgrywają tę piłkę, pamiętamy, jak rewelacyjnie grali w półfinale. Mamy już 1-1. 1-1 to wynik. Rewelacyjnie zablokowana piłka, no i zaczyna Stal teraz. Stal, Paweł Wilk rozgrywa piłkę. Wielkimi krokami, teraz jest, będzie szansa na kolejną bramkę, ależ jest bramka! 7-5 to jeszcze jest naprawdę wielkim spotkaniem, jest spotkaniem emocjonującym, które do końca pewnie nie będzie rozstrzygnięte, chociaż jeżeli teraz w tej akcji Handball Freestyle rzuci ósmą bramkę, myślę, że wszystko będzie już jasne, ale na razie mają problem tutaj z rozegraniem akcji. Jest gol, 8-5, no i wydaje się, że...
Proszę Państwa, ten wstęp był bardzo potrzebny, ponieważ za chwilę dokładnie i konkretnie przedstawimy wszystkich zawodników teamu Tauron Stal Mielec i panowie naprawdę powalczą w tym sezonie. Nie tylko obiecują, ale mocno się szykują. Przypomnę, w najbliższą niedzielę Wisła Płock przyjedzie na gościnne występy. Przyjadą zadowoleni, wyjadą trochę mniej, bo to jest wręcz dla mnie oczywiste. A czas najwyższy, żebyście Państwo bliżej poznali zawodników, którzy będą dominowali w niedzielę. Może na początku nie do końca, ale potem z pewnością. Zapraszam na scenę. Panie i panowie, Adam Babicz jest z nami. Witamy. Zapraszam. Michał Chodara. Kto oglądał przed chwilą mecze w naszym mini turnieju, widział, co ten zawodnik wyprawiał na bramce. Jak potrafił nie obronić, to też sztuka. Jest z nami Paweł Gawęcki. Zapraszam na scenę. Rafał Gliński.
Mirosław Guć. Panie i panowie, a teraz pojawi się Łukasz Janyst. To będzie naprawdę gorący sezon, już to czuję. I widzę. Hubert Kornecki. Damian Kostrzewa. Boję się, czy ta scena wytrzyma tylu potężnych facetów, ale chyba damy radę. Kamil Krieger. Jest z nami również Lech Kryński. Czas na Damiana Krzysztofika. Panie i panowie, Krzysztof Lipka. Grzegorz Sobut. Marek Szpera. I Paweł Wilk. Teraz może jeszcze nie, ale po sezonie chyba będziemy mogli powiedzieć Dream Team. Proszę Państwa, zapraszam też sponsora drużyny i organizatora dzisiejszej imprezy. Jest z nami pan prezes zarządu firmy Tauron Sprzedaż, pan Ireneusz Perkowski i brawa się należą.
Proszę Państwa, zaczął się kolejny sezon Superligi Piłki Ręcznej. To jest drugi sezon, w którym Tauron Polska Energia jest sponsorem drużyny Stali Mielec. Poprzedni sezon, jak Państwo dobrze wiecie, był bardzo udany i brązowy medal jest niewątpliwym sukcesem. Cieszę się, że Tauron Polska Energia mógł mieć w tym mały udział. Chciałbym przekazać zawodnikom drobne upominki jako podziękowanie za ten sukces w ubiegłym sezonie i prosić o powtórkę w tym. Dziękuję.
Proszę Państwa, jeszcze zawodnicy ustawią się z panem prezesem, mam nadzieję, do szybkiego zdjęcia. Będzie można też taką fotę sobie zrobić. Coś czuję, że to będzie hit facebookowy, jeżeli chodzi o użytkowników z Mielca i z okolic i nie tylko. Ja mam nadzieję, że w podpisie tego zdjęcia za kilka miesięcy nie będzie trzecie miejsce, ale trochę wyżej. No nie słyszę i nie widzę reakcji jakiejś pozytywnej. Proszę Państwa, wszystko idzie w dobrą stronę, no. Imiona. Ciociu, jak masz na imię?
Magda?
Madzia. A koleżanka jak ma na imię?
Sylwia.
Sylwia. A ile Sylwia ma lat?
Cześć.
6? No, 6 to na razie sobie dziewczyna dodaje, ale to się niedługo skończy. Czyli 3 lata, tak? Piękny wiek. Madzia, słuchasz? Okej, bo widzę, że tutaj żelkujesz trochę. Pamiętaj, żeby dzieci za dużo żelek nie jadły, bo tam się poprzytyka wszystko. A to specjalna ilość, tak, energetyczna, to może. Drugie pytanie, kolejne pytanie. Które żarówki są bardziej energooszczędne? LEDowe czy żarowe? Madzia?
LEDowe.
Brawo! Prezent. Ekipy dziękujemy. Wszyscy mają prezenty? To jeszcze gdyby zabrakło tutaj, to podzielimy. Rozglądam się, kto jeszcze był.
Kto pierwszy weźmie? Tak, można dopingować oczywiście, to kolega. Który to jest Tomek? Ten? To dopinguj. No. No, zobaczymy. I jest pierwsze miejsce, drugie miejsce.